Jak zabezpieczyć telefon? Obecnie telefony często zastępują nam komputery. Za ich pomocą korzystamy z internetu, robimy zakupy i pozyskujemy niezbędną wiedzę. Czy jednak zabezpieczamy je należycie? Dziś w ramach cyklu Bezpieczni w sieci przedstawiamy zasady bezpiecznego korzystania ze smartfonów. Ściągaj aplikacje tylko z zaufanych źródeł, najlepiej ze sklepów Google, Apple lub Microsoft. Jednak zanim to zrobimy, dobrze jest poczytać opinie użytkowników. Uważaj na podejrzane linki. Odbierając pocztę elektroniczną lub S M S-y, uważajmy na linki, w które klikamy. Jeśli coś wygląda podejrzanie, lepiej to pominąć niż ryzykować. Ustaw blokadę telefonu. To powinno być pierwsze z działań, jakie podejmujemy. Ustaw automatyczne blokowanie ekranu. Gdy przez nieuwagę zostawicie gdzieś telefon z odblokowanym ekranem, on sam po paru sekundach się zablokuje. Dzięki temu unikniecie sytuacji, że odblokowany telefon leżał gdzieś w zasięgu innych ludzi. Zainstaluj oprogramowanie chroniące. To ważne również w przypadku telefonów. Gdy okaże się, że ktoś zhakował wasz telefon, zresetujcie go do ustawień fabrycznych i przeskanujcie urządzenie. Warto poinformować wasze kontakty o zaistniałej sytuacji. Reset telefonu pozwoli przywrócić go do oryginalnych ustawień, usunie kontakty, zdjęcia oraz niebezpieczne aplikacje.